Radio Katowice.
Gościem Radia Katowice we wtorkowy poranek jest psycholog społeczny i wykładowca Uniwersytetu WSB Merito w Chorzowie Kamil Zieliński. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Za nami wybory prezydenckie, które poprzedziła półroczna kampania. Nowym prezydentem został Karol Nawrocki. Wyniki obu kandydatów były jednak bardzo zbliżone i w pierwszym sondażu po zamknięciu lokali wyborczych to Rafał Trzaskowski był na prowadzeniu. Celowo mówię o tych zbliżonych wynikach, bo przy frekwencji przekraczającej 71% pokazały, jak bardzo podzielone jest społeczeństwo. Mimo że jesteśmy już po wyborach, to tych emocji w rodakach chyba nie brakuje. One wciąż narastają. Bez względu, jaki byłby wynik wyborów, to połowa Polski albo by się cieszyła, albo byłaby niezadowolona.
No tak to rzeczywiście wygląda. Myślę, że wystarczy wejść w jakiekolwiek media społecznościowe, żeby zobaczyć bardzo mocno te emocje i te podziały. Ja wiem, że to już pewnie wielokrotnie Państwo, mówię tutaj do naszych słuchaczy, słyszeliście to hasło, ale myślę, że trzeba je wciąż powtarzać. To znaczy polaryzacja. My jesteśmy bardzo spolaryzowanym społeczeństwem. A właściwie staliśmy się takim społeczeństwem przez różne wpływy i polityczne, i medialne. Natomiast warto zauważyć, że ta polaryzacja występuje głównie w takich okresach, jak na przykład właśnie kampania, gdzie odgrzewane są pewne tematy, które rzeczywiście polaryzują społecznie.
Chwytliwe tematy.
Chwytliwe, które powodują...
Kampania trwała pół roku przed wyborami prezydenckimi.
Dokładnie, to była długa, intensywna kampania. Ja się osobiście cieszę, że się już skończyła i że może pora na zgodę narodową, bo rzeczywiście podczas kampanii my jesteśmy bardzo mocno przeciągani. Nie tylko na stronę kandydata, ale też na stronę określonych poglądów. To znaczy, po pierwsze, musimy mieć jakąś opinię bądź jakiś pogląd na daną sprawę. Poza tym dla wielu polityków powinniśmy mieć skrajną opinię, bo wtedy jest trochę łatwiej nami zarządzać.
Z czego może wynikać ta cała polaryzacja? Jako Polacy mamy problem z komunikowaniem się. Już na poziomie rodziny wiemy, że niektórzy mają problemy. No i powiedział pan o zgodzie narodowej, że może jest na to czas. Tylko czy jest to możliwe?
Ja wierzę, że jest. To znaczy ja chcę żyć w kraju, gdzie jesteśmy zgodni ze sobą i nie chcę, żeby to się działo wyłącznie w takich sytuacjach jak jakaś tragedia narodowa, bo my wtedy rzeczywiście pokazujemy wielokrotnie, że potrafimy się złączyć, zjednoczyć i wtedy jesteśmy tą jedną grupą, tylko później coś się psuje. Natomiast to, czego nam brakuje, to myślę, że jest wspomniana tutaj przez pana komunikacja, bo my powinniśmy się jej uczyć już od przedszkola. Już w przedszkolu powinny być jakieś podstawy dobrego komunikowania się. Tam pewnie na zasadzie hej, to jest moja zabawka i nie chcę się nią aktualnie podzielić, jak to powiedzieć ładnie, asertywnie, ale też żeby nie obrazić. A na późniejszych etapach to i rozmowy w rodzinie, rozmowy w pracy. Ja sam osobiście zajmuję się szkoleniami i widzę, jak bardzo ta potrzeba komunikacji przydaje się w tematach szkoleniowych od stresu po zarządzanie, po kwestie związane z krytycznym myśleniem czy manipulacjami. Tam wszędzie jest komunikacja, no bo my komunikujemy się bez przerwy. Warto, żebyśmy potrafili robić to dobrze, rozsądnie, ładnie również.
Zastanawiam się, jak wyborcy mogli podejmować decyzje podczas niedzielnych wyborów. Czy był to wybór konkretnego kandydata, czy może głosowanie przeciwko komuś, bo przy pierwszej turze kandydatów było 13 i wtedy łatwiej było podjąć decyzję, ale w przypadku już dwóch głównych kandydatów sytuacja może być zupełnie inna.
Myślę, że w przypadku tych wyborów to było dosyć jasne, że w pierwszej turze większość osób głosuje za swoim kandydatem, jeżeli takiego wśród wszystkich kandydatów dana osoba była w stanie znaleźć. Natomiast w drugiej turze to w zdecydowanej większości było głosowanie przeciwko, co zresztą było widać po tych hashtagach, które dominowały w drugiej turze, już pod koniec tej drugiej tury, które znowu w mediach społecznościowych mogliśmy zauważyć, to znaczy albo byle nie Trzaskowski, albo byle nie Nawrocki. Więc proszę zauważyć, że my nie tyle promowaliśmy, albo przedstawiciele różnych polityków nie tyle promowali danego kandydata, co przekazywali, że hej, zagłosujcie na niego przeciwko temu drugiemu, ponieważ ten drugi będzie szkodliwy dla Polski.
Co może przynieść taki pogłębiający się podział w społeczeństwie?
Co może przynieść? No może przynieść konflikty przede wszystkim. To, że oprócz sytuacji kampanii politycznej będziemy mieli problem, żeby usiąść z najbliższymi przy stole i po prostu porozmawiać, że się będziemy obawiać tych tematów politycznych w takich sytuacjach. No i ten pogłębiający się podział pewnie będzie widoczny również w różnych, nazwę to tak trochę z nauk społecznych, to wciąż używana nazwa, ale w warstwach społecznych, że my będziemy wrogo dosyć do siebie nastawieni. Natomiast ja naprawdę uspokajam też, że sytuacja kampanii politycznej jest trochę inna. To znaczy w trakcie kampanii, w trakcie wyborów My się radykalizujemy, to znaczy idziemy właśnie w stronę, załóżmy tutaj mamy dwóch kandydatów, więc w jedną albo w drugą stronę. Natomiast wyniki badań społecznych na szczęście pokazują, że my naprawdę w większości tematów jesteśmy dosyć zgodni. To znaczy tam się odzywa tak zwana krzywa Gaussa w naukach społecznych, która pokazuje, że jest bardzo niewielka grupa radykalnych po jednej stronie, bardzo niewielka grupa radykalnych po drugiej stronie, a większość ludzi ma względnie podobne poglądy.
Tyle, że w czasie wyborów te emocje narastają i jesteśmy albo po jednej stronie, albo po drugiej.
Otóż to, no bo jest to przeciąganie właśnie. Dokładnie, bo znaczy starają się nas bardzo mocno przeciągnąć na jedną albo na drugą stronę, bo wydaje się być to celem politycznym.
Po wyborach prezydenckich w mediach społecznościowych pojawiło się mnóstwo wpisów dotyczących tego, że władza się zmienia, ale my wszyscy jesteśmy Polakami i w tym funkcjonujemy. Czy możemy wspólnie zadbać o to wspólne dobro?
Ja się podpisuję rękami i nogami pod tym. Jesteśmy Polakami, mieszkamy w tym kraju, no musimy o niego dbać, niezależnie od tego, czy nam się podoba kandydat, który wygrał, czy nam się nie podoba kandydat, który wybrał. Został wybrany w demokratycznych wyborach, a to, co my powinniśmy zrobić, to robić swoje, żeby w tym kraju było jak najlepiej.
Chciałbym teraz zapytać o hejt, bo po ogłoszeniu wyników wyborów falę hejtu wywołało zachowanie siedmioletniej córki Karola Nawrockiego, która podczas wieczoru wyborczego swojego ojca machała, szeptała coś do matki, robiła serduszka, wierciła się, skakała, była po prostu dzieckiem. Ale to wielu osobom się nie spodobało. Czy hejt ma jakieś granice?
To było wspaniałe zachowanie tej dziewczynki. Znaczy ona była po prostu sobą, była dzieckiem i myślę, że każdy, kto ma dziecko, chciałby, żeby jego dziecko potrafiło się tak swobodnie czuć na scenie, jak czuła się ta dziewczynka i być tak szczęśliwym, jaka była ta dziewczynka. Kandydat nam się może nie podobać, ale w żadnym wypadku nie powinno obrywać się jego dzieciom. A tutaj tak się stało. Hejt na szczęście moim zdaniem w tym przypadku trochę granice ma, bo po kilku hejterskich komentarzach w sieci jednak zawrzało. To znaczy wczoraj, kiedy przeszukiwałem sobie te komentarze po to, żeby znaleźć różne, już była zdecydowana przewaga tych: hej, uspokójcie się, może wam się kandydat nie podobać albo podobać, ale odczepcie się od dziecka. I całe szczęście tak było. Natomiast to też powoduje oczywiście kolejne konflikty. I znowu tutaj odzywa się kwestia komunikacji, kwestia takiej potrzeby zadbania jakby o edukację psychologiczną również, żeby nie dać się tak łatwo ponieść tym emocjom, że no właśnie, jesteśmy tak bardzo poruszeni wynikami wyborów, że szukamy takich najtańszych chwytów, żeby zaatakować. To niestety podpowiadają nam te emocje, które wzbudzone są podczas takiej kampanii wyborczej. A tutaj powinniśmy jako społeczeństwo zdecydowanie powiedzieć: hej, tak nie wolno, tutaj jest całkowita ściana.
Zaprzysiężenie nowego prezydenta będzie miało miejsce najprawdopodobniej 6 sierpnia, kiedy upływa kadencja Andrzeja Dudy. Tych emocji na pewno będzie sporo do tego czasu. O co możemy zaapelować do słuchaczy Radia Katowice?
Róbcie swoje, róbcie swoje zajęcia, polityka niech się oczywiście dzieje, angażujmy się w politykę, ale rozsądnie, nie dajmy się ponosić emocjom. I pamiętajmy o zgodzie. Naprawdę jesteśmy Polakami przede wszystkim, mamy swoich rządzących. Pamiętajcie, że my ich wybieramy i oni są niejako zatrudnieni przez nas, więc od nich wymagajmy.
I tym zakończymy naszą poranną rozmowę w Radiu Katowice. Moim i Państwa gościem był psycholog społeczny i wykładowca Uniwersytetu WSB Merito w Chorzowie Kamil Zieliński. Dziękuję za spotkanie i rozmowę.
Bardzo dziękuję. Dzięki.
Radio Katowice.